Nie będę skromny, bo mam już 42 lata i coś tam w swoim życiu zrobiłem. Doszedłem do majątku ponad 25 milionów, stworzyłem kilkanaście firm na różnych kontynentach i w różnych państwach. I wiesz, co ci powiem? Taka szansa, jak jest teraz, związana z AI, ze sztuczną inteligencją, prawdopodobnie już się nigdy nie powtórzy. Mnie naprawdę dziwi to, że jeszcze wszyscy ludzie w Polsce nie uczą się sztucznej inteligencji, że nie poświęcają przynajmniej pół godziny do godziny dziennie na to, żeby stać się potęgą informatyczną świata. I nie potrzeba do tego programowania. Słuchaj, każdy człowiek, nawet nietechniczny, może się dzisiaj tego nauczyć. Może się tego nauczyć i ja wam chcę to powiedzieć, moi drodzy, że ktoś, kto nie uczy się dzisiaj AI, jest po prostu kretynem, bo przechodzi mu koło nosa największa szansa, jaka kiedykolwiek istniała w historii ludzkości. Większość ludzi jest ignorantami. Tyle ludzi potrafi stosować AI, a mamy taką technologię. I pytanie, czy ty chcesz należeć teraz do tych ludzi? To jest pytanie do ciebie, bo ja mogę ci w tym pomóc. Wejdź sobie na tą stronę, zobacz, co dla ciebie przygotowałem.